Boże, pomóż mi dowieść, że jestem niewinna. Chcę znowu zobaczyć moich bliskich, tate i Hermana. Nie chcę już być Rosario Achaval. Proszę, oddaj mi moje życie. Natalia Orejro. Przepraszam, nie chciałam Ci przerwać. Słyszałam Twój płacz. Nie musisz nic mówić. Zapraszam do środka. Nie chcesz? Mam Ci trochę ubrani i coś gorącego do picia. Chodź, proszę. Aka jest no, nie entrar, puedo ofrecerle algo calentito para tomar. No, no. Está bien. Możesz tu I zostać to ile es W końcu to dom Boży. Pero no ¿no? Nie sí, mamy tu no es es ale es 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 proponuję gorącą zupę. ¿no? Perdón, es es Wybacz, że pytam, ale na pewno nie? Nie chcę entrarzyć. Espero, że le guste. Smacznego. Nie jest dużo, ale jest to, co hay. To niewiele, ale przynajmniej gorące. Me llamo Katalina. Mam na imię Katalina. Miło cię poznać. Jak się nazywasz? No, jest. Nie widziałam się tu wcześniej. Przepraszam, nie wiedziałam, że nie możesz mówić. Sądziłam, że się wstydzisz. Proszę, o co chcesz. Dzielimy się wszystkim. Gdzie zanocujesz? ma teraz i koc. Jest stary, ale ciepły. Zostań. Bardzo proszę. Rozumiem. Lepiej już przymów. Nie ma co, jak coś ciepłego, kiedy panuje taki chłód Naprawdę chcesz już iść? W porządku Gdybyś jednak potrzebowała schronienia Będziesz tu zawsze mile widziana ofiarowała mi swoje serce. Nigdy nie doświadczyłam tyle dobroci. Wspaniali ludzie. Dostałam aż gęsiej skórki. Ja też. A słyszałem już o tym w samochodzie. Tak bardzo tęsknię za bliskimi. Ucieszyłam się na jej widok. To moi najbliżsi. Nie obraźcie się za to. Ależ nie. Cieszę się, że mój makijaż się przydał. Jasne. Jutro musisz mnie umalować trochę wcześniej. Co znaboknujesz? Chcę się zobaczyć z ojcem, ale przed zamknięciem baru. Jesteś bardziej szalona ode mnie. To zbyt niebezpieczne. Wycofujesz się. Przestałaś wierzyć w swój makijaż? On mnie zobaczył w przebraniu i zemblał. Wiem, ale to nie ma nic do rzeczy. Nie pomożesz mi? Zrozum. Przyłapią mnie. Jeśli Szer zobaczy, że wracam o pierwszej nocy jego autem, zamiast samochodu będę prowadził rower. Rower? Doskonały pomysł. Pojadę rowerem. Widziałam jeden w piwnicy. Bardzo dobrze. Nie potrzebuję się. Ale panią proszę. Musi mnie pani umalować. Jeszcze tego brakowało. W przebraniu i na rowerze. Policja od razu cię zatrzyma. Nieprawda. Nikt mnie nie zatrzyma. Już ja się tym zajmę. Czy wiesz, jak ta choroba się nazywa? Psychoza. Opowiadam Ci o spotkaniu z Kataliną, a Ty mnie wyzywasz? Jesteś wariatką, jeśli chcesz iść do ojca w przebraniu. To się nazywa charakteryzacja. Pierina jest w tym mistrzynią. Nie zawsze słuchasz rad starszej pani. Nie obrażaj jej. A ty nie zmieniaj tematu. Powiedziała, że to niebezpieczne. Ja się nie przejmuję. Im częściej się przebieram, tym bardziej mnie się to podoba. Będziesz uzależniona od przebierania się. To choroba. Przestań. A jeśli gliny cię przyłapią? Nawet tego nie ma. W końcu jestem twoim sumieniem. Muszę. Wymyśliłam coś innego. I nie chcesz powiedzieć o tym własnemu sumieniu? i znowu zrobił ten drań, że masz taką minę. Nic. Nie chcę, żeby przeze mnie miał kłopoty. Niemożliwe. Niech mnie wypiorą. Niezły pomysł. Lepiej zajmij się sumieniem Bernarda. Nie, dziękuję. Ale wróćmy do tematu. On jest niewrażliwy? Tak, bo nie zwraca uwagi na Lautara. Ale jak mówi Katalina, trzeba pomagać innym. A ja właśnie chcę mu pomóc. Wiem, że masz brudne myśli. Jeśli nie zamyknę, założę cię na stopę i nie zdejmę przez dwa tygodnie. Nie. Cicho. Santiago? Posprzątałeś? Nigdy nie robi tego, o co się go prosi. Mało czyścić toalety i co? Pewnie gdzieś śpi. Co tu robisz? Nie jesteś rozebrany. Prosiłem Santiago, żeby to posprzątał, ale. Wyjdź. Przepraszam, już wychodzę. Zamknąć drzwi? Tak. Corte? Ciente? Eh? muy buena, eh? Nic ci nie jest? Doskonale, Herman. Byłeś genialny. Mam dzisiaj dobry dzień, ale najgorsze przed nami. Byłeś świetny, naprawdę. Doceniam Przygotujcie się o piątej kolejna część. Nie ma sprawy. Odpocznijcie. Odpocznij. Ja się tym zajmę. Na pewno? Jasne, musisz być w formie. Kochanie, listy miłosne nie są moją najmocniejszą stroną, ale darzę cię tak głębokim uczuciem, że postaram się to opisać. Przyznaję, pewnych rzeczy nie da się przekazać słowami, gdybyś tylko zechciała spojrzeć mi głęboko w oczy. Dzięki Tobie odzyskałem spokój, którego tak bardzo mi brakowało. Przy Tobie stałem plany na naszą wspólną przyszłość. Gdzie jestem dzieciakiem? Odkąd dostał czwórkę, idzie mu coraz gorzej. Widzę tu same truje i buję. No to co? Czy w tej szkole piszą po chińsku? Co to za ocena? Chyba szóste. Zadanie domowe? Napiszę je za niego i dostanie przynajmniej trójkę. Szukałam cię. Co jest? Do ciebie. Kto dzwoni? Z biura imigracyjnego. Nikt nie wie, że tu mieszkam. Nie denerwuj się. Dzięki. Rosario, dzwonię z biura imigracyjnego. Chcemy wiedzieć, czy masz wszystkie dokumenty, żeby żyć w naszym kraju. Chciałbym spojrzeć w te twoje błyszczące oczęta. Kto mówi? Szeryf zajmujący się tylko pięknymi urwajkami, Pablo Arospider. Norma powiedziała, że dzwonił z biura imigracyjnego. Niewinne kłamstewko, żeby o nas nie plotkowali. O nas? Poszalałeś? Czy wiesz, jak mnie przestraszyłeś? Omalnie dostałam zawał. Nie umiesz nawet żartować, jak należy. Mam to od urodzenia. Dzwonię, żeby zapytać, czy chcesz zabić cię? Chętnie. Kiedy się spotkamy, wyrwę ci język i wyłupię oczy. Coś nie tak? Nic ważnego. Czyżbyś rozmawiał z panią Bernardą? Nie, z Rosario. Ale mam wrażenie, że to był